Yeah. Uh-huh. A.
Nie wszystko, co błyszczy, to złoto. Nie każdy błysk to światło. Gdy gonisz za hajsem i furą, możesz przegapić siebie na bank, na murach. Nie wszystko, co złoto. Nie każdy błysk to światło. Gdy gonisz za hajsem i furą, możesz przegapić siebie na bank, na murach. Miasto płonie od świateł, każdy chce się załapać. Na fame, na cash, na klamkę od beemki. Bo w Insta żyje sen, a w duszy dziura jak jama. Ile wart jest twój flex, jak zgubiłeś siebie? Zamiast marzeń kredyt, zamiast miłości tylko klatki. Sprzedają duszę za błysk jak instant-paczki. Gdzie jesteś, gdy milknie bit, a światła gasną? Czy umiesz być sam ze sobą, czy wtedy spadasz? A. To nie o tym, że kasa zła. To o tym, co tobą rządzi. Czy masz kierownicę? Czy jesteś pasażerem cudzych snów? Ulice uczą: lepiej mieć niż być, ale prawda jest w ciszy, której się boisz jak nic. Seks bez serca, piguły na ból i dilerzy obietnic, że jutro będzie cool. Lecz jutro nie przychodzi, jeśli nie stoisz twardo. Jeśli nie znasz siebie, to wszystko jest za darmo. Ile razy jeszcze wpadniesz na ten lep? Złoto na szyi nie przykryje pustki w sercu. Ha! To nie jest kazanie, to SOS dla tych, co czują, że spadają. Bo kiedy błysk oślepia, tylko ci, co patrzą sercem, widzą drogę.